Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Harry Potter i Insygnia Śmierci. Mamy walkę z Bellatrix Lestrange.
Co ty robisz? Za szybka jestem dla ciebie.
Nie wiem właśnie. Nie.
Tu jestem, Molly. Na dole.
O Jezu, w ogóle nie te zaklęcie, które chciałam.
Nie uciekniesz!
No ale ona mi ucieka za każdym razem.
Pokaż się! Stara, słaba i niepotrzebna. Nie masz dokąd uciec! Jaka jesteś mała tak na dole.
No ja nie wytrzymam. No i się da w ogóle coś zrobić?
Nigdzie się nie schowa!
No i fajnie, że ona tam nie trafiła. To jest jedno zaklęcie.
Moja! Juhu!
Nie wierzę.
Nie dasz rady! Jak się miewa mały Fred? Nadal nie znam.
Jezus, zamknij się.
Ty głupia babo! Zamknij twarz!
Zamknij twarz, dobre!
O tak!
No, jak mam ją celować, jak ona mi cały czas ucieka, nie?
Pożałujesz dnia, gdy uciekłaś z Azkabanu.
Właśnie.
<laughs> Nie, to ty pożałujesz! Nie masz gdzie się schować!
No nie mam się właśnie gdzie już schować. Protego mi nie działa. No i zabiła mnie, nie? A nie! Jezus, no to czemu zaklęcie się nie rzuca po cutscence? Mogę ja się dowiedzieć, co jest powodem? Bo nie kumam. Dobra.
Musisz więcej ruszać nogami!
Nie, nie, to jest śmiech. Serio.
Proszę!
Jaka hajna! Aha.
Confringo!
Gdzie jesteś? O.
Tu jestem, Molly.
Gdzie?
Spróbuj na dole.
Kurde, mać, nie trafiłam. Jezu, jak ona się zachowuje w ogóle. Kisnę. Ona mi ucieka, to jest niesprawiedliwe.
Wyłaź!
Już nie tkniesz moich dzieci!
Czy to się... Walka z nią się skończyła, okej. Boże. Dobra, jestem, bo nie wiedziałam, czy mi się to nagrywa.
Twoje szczęście się wyczerpało.
Ale czemu to mi
Schwytany i szykuje się na śmierć.
nie dostał?
Wciąż tu jestem, Tom!
Wyznam, że to mnie rozczarowuje.
A żeś powiedział mu teraz? Ale żeś mu powiedział. Co to się stało?
Już się nie ukryjesz!
What the fuck? Gdzie on jest w ogóle? Ja go nie widzę.
Protego!
Aha, tu.
Mhm. Znaczy ogólnie przemiana, jeżeli chodzi o wybieranie tych zaklęć, jest na pewno bardziej
Patrz, do czego doprowadził cię strach!
wygodna, że tak powiem, niż w tej pierwszej części.
Expelliarmus!
Ale tutaj ta walka i w ogóle ile tego jest, to jest po prostu nieporozumienie.
Dumbledore był głupcem, ufając ci!
I sam jesteś głupi.
Można cię pokonać!
Sądzisz, że można mnie jakoś zranić?
No ale i patrzcie, nie mogę. Dopiero się zaczęło, a ja już nie mogę rzucać zaklęć. Gdzie on jest?
Zabiłeś moich rodziców!
I wielu, wielu więcej, Harry!
Jaki ucieszony. Boże. Łupież umysłów normalnie z niego wyszedł teraz.
Czemu ty żyjesz?
No bo sobie żyje, no Boże.
Mam coś, dlaczego warto żyć.
No właśnie, a ty nie masz. Harry ma nos, a ty nie masz.
Miałeś rację. Czarna różdżka cię nie posłucha.
Należy do mnie. Zabiłem Snape'a!
Różdżka nigdy nie należała do Snape'a. Zakończmy to tak, jak zaczęliśmy. Razem.
Scena. Dalej będę walczyć, czy już może się...
Mówiłem, że ci się nie przyda.
Kurde, nie pamiętam, jak to było z tą różdżką. Nagini trzeba łeb obciąć. Przynajmniej tak było w filmie. No.
A!
No, a teraz masz, a.
Avada Kedavra!
No, na pewno. Okej, jest tak, jak było w filmie. Trzymaj wiązkę skupioną na Voldemorcie, aby go osłabić. No, ale jak to mam zrobić? Jezu, nie wiem. Ale wiązka to jest to te kółeczko? Te kuleczka?
Nie!
Staram się. Jeżeli to chodzi o kuleczkę. Boże, jakie głupie. Nie wiem, czy robię to dobrze w ogóle, nie mam pojęcia.
Nie zostawiamy tego miejsca w lepszym stanie niż je zastaliśmy, co?
Czemu nie chciała go słuchać? Czarna różdżka.
O, to on wyjaśni teraz, dobra.
Gdy Voldemort zabił Snape'a, sądził, że zdobył różdżkę, ale ona nigdy nie była Snape'a. To Draco rozbroił Dumbledora. Od tej pory różdżka go słuchała, dopóki ja nie rozbroiłem Draco.
Ale to znaczy...
Tak.
Że słucha mnie.
I co powinniśmy zrobić?
Bo tam na tej wieży zegarowej, jak Draco miał zabić Dumbledora, to wytrącił mu różdżkę tylko i wyłącznie, a potem Snape go zabił. No ale wytrącenie różdżki już jakby daje władzę, nie? A Draconowi Harry wytrącił różdżkę w tym domu tam, gdzie było to więzienie, takie na dole ich trzymali. No, to chyba tam było, gdzie Zgredek ten żyrandol zrzucił. O Boże, to jest koniec gry.
Chodź, Albusie.
Masakra.
James jest już w pociągu. Lili, mówiłam ci. Do Hogwartu idzie się dopiero po ukończeniu.
Niedługo wsiądziesz do tego pociągu razem z Rose.
Jezu, jak oni wyglądają strasznie.
Mają jeszcze na to sporo czasu, Ron.
<laughs> Miejmy nadzieję, że w Hogwarcie będzie mniej się działo niż za naszych czasów.
KONIEC. Dziękujemy za grę. Mhm. Ja nie dziękuję za tą grę. O, jakieś takie błyski z poprzednich części będą, tak? Fajne, no to <laughs> akurat no ta grafika mogła być lepsza. <laughs> Pooglądamy sobie to może, co? Ale to jest chyba z... To nie jest z PC, to jest z PlayStation, tak? No coś tak mi się wydaje. Nie przypominam, żeby to tak wyglądało.
Dobrze, kochani, co? Ja jestem szczęśliwa, że ja to w końcu skończyłam, bo teraz mogę się wziąć za Hogwart Legacy, Dziedzictwo Hogwartu. Ta część jeszcze bardziej fatalna niż pierwsza. Po prostu walka, walka, walka i walka. No, myślę, że nie o to tu chodzi w Harrym Potterze, żeby aż tak było nastawione na walkę. Fabuły zero. Gdyby ktoś nie oglądał filmów i nie czytał książki, to po prostu nie wiedziałby z tego nic. To jest tak poskracane, pocięte. Straszne. Okropnie jest to zrobione. Pewnie kosztowała kupę kasy ta gra. A no nie jest warta nawet złotówki, sorry. Ja się cieszę, że to ukończyłam. Boże. W jedno popołudnie, też super granie. Parę odcinków i koniec. Wszystkie zaklęcia są już dostępne. Ty. A co tu mamy? Tryb wyzwania. Ulica Hogsmeade. Ponownie rozegraj kluczowe momenty trybu fabuły. Zarejestruj swój najlepszy... Pff. Kieł bazyliszka. Ponownie rozegraj. Nie, nie, nie. Żadnych takich. Możemy sobie spojrzeć na dodatki. Aha, to takie coś jest tylko. Ginny została nam odblokowana. Profesor McGonagall. Molly. Aberforth. Dumbledore, brat Dumbledora. I to jest wszystko. To jest 5 na 10. I jeszcze wrogowie. Gregory Goyle. Jedynie. Blaise, Zabini, Draco Malfoy. To są 3. To jest wszystko, co ja zrobiłam. Muzyka. A po prostu muzyka do... No to mamy 3 odblokowane w sumie. No i to by było na tyle. Kurde, bo te wyzwania to jest tylko tutaj najlepszy czas.
No, to są tylko, żeby sobie czas ulepszyć, no ale nie mam w ogóle ochoty. Nie mam w ogóle ochoty. Tutaj mamy rozdziały, tak? Ulice, problem z zabezpieczeniami, olbrzymi problem, zaginiony diadem, bitwa o Hogwart, poddanie, zwrot wydarzeń, nie moja córka, ostatnia walka Voldemorta. No to tutaj. A w ostatniej walce miałam coś znaleźć jeszcze? Hit. Można grać nową grę, zaawansowane, zalecane dla doświadczonych graczy z dostępnymi ustawieniami dla lepszej kontroli gracza i ekspert. Trudniejszy tryb rozgrywki z potężniejszymi wrogami bez dostępnej pomocy. No to już w ogóle hit. Także kochani, co? Ja wam bardzo dziękuję. Ukończyliśmy to dziadostwo. <laughs> Przepraszam, nie mogę inaczej. I ja się biorę za Hogwarts Legacy nareszcie. Bo ja sobie tak postanowiłam, że zrobimy te Harry Pottery wszystkie i dopiero Hogwarts Legacy. Tylko to właśnie niemożność zdobycia tej drugiej części Insygnii Śmierci mnie trochę blokowała. Ja już myślałam tak, żeby właśnie już zabrać się za ten Hogwart dzisiaj i mówię, dobra, trudno, nie da się tego zdobyć, to nie będzie. No ale właśnie się pojawił ten krak. <laughs> Także no, także sobie postanowiłam, no dobra. Mam to już za sobą, mamy to już za sobą. Czekajcie na Hogwarts Legacy. Mam nadzieję, że tam gra mi da więcej czasu na powiedzenie czegokolwiek, a nie będzie z sekundy na sekundę przeskakiwać po prostu fabułę o 100 kartek w książce. No. Także co, to by było na tyle. To będzie taki krótki odcinek. Nie wiedziałam, że to tak już, że to będzie tak krótko. <laughs> Wszystko te wydarzenia. No ale co, no trudno, no. Tak zrobili, ostatnia część na odpieprz. Najgorsza ze wszystkich, moim zdaniem. To już te Kamień Filozoficzny i Komnata Tajemnic, te pierwsze były 100 razy lepsze. Były najlepsze moim zdaniem. Ja je uwielbiam, te pierwsze części. <laughs> Są długie i mają swój klimat. Działają może jak działają, ale kurde, no są mega, bo chodzi się po zamku. Przede wszystkim chodzi się po zamku. Zdobywa się różne rzeczy, lokacje się odkrywa. Ta fabuła jest bardziej taka rozwinięta, że człowiek wie w ogóle, o co chodzi, w co on gra i co się dzieje, a nie tak jak tu. No, ale to już w sumie tyle ode mnie. Ja wam bardzo dziękuję i do usłyszonka w Hogwarts Legacy. Pa!